Cementu czerwonego i czarnego.
Oli, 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 sprawdzaj Discorda. Czy to ty? Zaraz się załaduje zdjęcie.
No. No to ja.
To ty?
To ja, no.
No to nieźle. A to byłeś jak byłeś młodszy.
Ale ja się zmieniłem. No, to młodszy, ja już tego, tak to wyglądam.
Nie wierzę, że to jest Oliś, tak szczerze.
To jest Oli. Ja chłopie, patrzę na Olisia kanał, bo mówił, że niby live'a robi, więc wbijam na kanał. Patrzę, a tam zdjęcie, tam już ci piszę, już ci mówię, w co weszłem. Weszłem w główny.
Ej, lecimy na subika. Ej, lecimy Alan na twojego live'a. Lecimy na subika ci dać.
Patrzę, a tam zdjęcie,
Dobra.
już ci, już ci mówię, w co weszłem.
Jest git, dobra.
Jest, jest, główny.
Lecimy na subika. Lecimy Alan na twojego live'a. Lecimy na subika ci dać.
Patrzę, a tam zdjęcie,
Dobra.
już ci, już ci mówię, w co weszłem.
Jest git, dobra.
Jest, jest, jest.
Lecimy na subika.
Główny.
Lecimy Alan na twojego live'a. Lecimy na subika ci dać.
Patrzę, a tam zdjęcie,
Dobra.
już ci, już ci mówię, w co weszłem.
Jest git, dobra.
Jest, jest, jest.
Lecimy na subika.
Główny.
Lecimy Alan na twojego live'a. Lecimy na subika ci dać.
Halo, o, halo widzowie, czekajcie. Słychać mnie teraz? Słychać mnie? Czekajcie. Słychać mnie czy nie? Halo, halo.
Dobra, słychać mnie, jest git. Jestem, słychać mnie na live?
Dobra, jaki...
Bo muszę sobie wyciągnąć rzeczy
Dobra.
No i git. Dobra, nie
do tego.
Dobra.
przekrzykujcie się, chłopaki.
Zobaczymy, kto pierwszy będzie.
Jak coś, widzowie, kto pierwszy wbije na
Oliś.
No.
darwermc.aternos.me, dostaje kita.
Oliś.
Z kluczykami.
Oliś, dasz mi tego GMA, żebym sobie wyciągnął rzeczy, żeby zbudować ten ring.
No.
Ja.
Co ty chcesz zbudować? Ja bym ci nie mogę.
No ring, żeby...
Alan, a puszczasz tą piosenkę Casablanca?
Masz...
Proszę, puszcz
Nie, nie będę
Ale daj
Casablanca od Sentina.
Casablanki.
mi tego GMA.
Dałem ci.
Dobra, przypinamy IP.
O, Casablanca.
Dobra, Max, chill, chill tam.
Dobra.
Decyzja dookoła piękne panie.
Max!
<laughs> Nie śpiewaj.
O, puszczaj już.
Chill.
Będę śpiewał.
O! Czekaj, jakiś gościu bił.
Jaki... Napiszcie na czacie.
Dobra, dobra. Dobra, do challenge, jak napiszesz live na czacie, to dostaniesz tego, darmowe klucze.
Widzowie, jak napiszcie...
Jak piszesz tego.
No to tak. Jak napiszecie live na czacie, to dostajecie klucze. Pierwsza osoba.
Czekaj, bo ja mam spam, spam.
O,
Napisał? Bo ja mam spam na czacie. No to.
to ja.
Jest, napisał Wszechmogący.
Ale
Live. Dostajesz Wszechmogący zaraz kluczyki.
Dobra. Dawid Sowa, wszystkie wersje chyba.
Tepnij go do mnie, tepnij go do mnie, tepnij go do mnie. O, cicho bądźcie wszyscy.
Chyba wszystkie wersje.
Oliś, tepnij Wszechmogącego.
Tak.
Oliś, tepnij Wszechmogącego, dam mu klucze.
Dobra, przeglądam do Oliwra. No, weź, możesz mi dać.
Wszechmogący to dla ciebie, proszę. Napisał Liwę. I Kejal.
Napisał live, to dobrze.
6 osób, Kejal. Kejal. Kejal.
zaraz będzie.
Darwer.
Oli się zrobił. Ej, Oliś taki hejal jak zawsze? Oliś.
Czekaj, Max, muszę przyciszyć się
Ej, Kejal.
Aha.
sobie.
Dobra, ej, cicho, bo Kejal. Oliś Kejala robisz. Albo nie wiem kto. Kejal jest.
Ja zaraz zrobię trochę do chaty.
Dobra.
Ole furo. Kurde. Mustang.
Szlomix git jest tak szczerze, spoko, spoko.
Ale on wierny fan nazwy Szlomix, kurde.
No kurde, nie wiem, czy go nie dodajemy Discorda tak szczerze, nie?
Dobra.
Daj mu moderatora, ucieszy się.
No, damy modzika, damy modzika, hop.
Dałeś mu? Dałeś mu? Dałeś mu?
Daj mi.
Dał mu ktoś klucz.
A ja mu dałem full Darwera.
Zaraz
Dostał.
Trzymaj tam modzika, Szlomix.
wbijam.
I Szlomix chce dodać cię na Discorda, Szlomix.
Ej, ja widzę tej modzika. Daj mi modzika. Daj mi modzika, Agam, bo ci nie popłaczę się. Daj mi modzika.
Co, modzika? Podaj nick. Weź napisz kropkę na czacie.
Ale Shadow. Ale napisałem wcześniej.
A, Shadowek. Ja już wam daję modzika.
A ja... Dobra, Kejal. Kejal.
Modzik. Czekaj, bo mi...
Kejal.
Kajal.
Dzięki. Dobra, Keja.
Ta, szalony wbijaj na serwer.
Chwila, ja gram w spoczko, spoczko.
Na razie z
Dobra, niech będzie ten
No KL jest.
serwerka naszego live'ik, ale potem będą też z Valoranta będzie z Clash Royale'a.
KL.
U, z Clash Royale ja z tobą chcę 1v1. To się tak rozgromia.
No, tylko musimy czekać na informatykę, u mnie będzie grane, będzie grane.
Dobra.
Dobra. KL dawajcie, a nie coś tam gadacie.
No, czekaj, czekaj, bo wbija Szlomik zaraz jeszcze z live'ika.
No spoko, no ale nie ma czekania na twoich kolegów. Teraz jest... Było wbijać wcześniej, no teraz.
No ale o stary.
Dobra, siadaj.
KL.
Czekaj chwilę na Kajala. Linka wysyłam. Czy widać na streamie mojego tego?
Dobra.
Nie, nie widać. No, dobra, nie widać na streamie Discorda.
A, Aternos, no.
Kto to wbił?
Jestem.
Jest guziorek, jest guziorek.
Jak słyszę.
Spoko.
Siema, siema Filipo, siema, siema.
Witam, co się dzieje.
Kto wbił?
Znaczy ja robię taki kwadrat po prostu, żeby można się było bić na przykład.
Ej, nie, a, jakiś Filipo, dobra, że na live'iku stary uciekł.
Ja nie wiem, czy wasz serwer ma lepszy, nie wiem, nie wiem.
Dobra, zrobię tak, widzowie, czekajcie.
No.
Włączę sobie podgląd czatu.
I co, że bo PLK jest i od razu lepszy? PLki nie są czasami lepsze od Aternosa, więc...
No, PL nasz jest, mamy tryby jak coś, nie? Więc PLK potrafi być dużo gorsza.
No właśnie, mamy parę trybów. No, właśnie.
A na niektórych PL-kach jest jeden tryb.
Zależy jak się wykona serwer, a nie, że na Aternos na PL, nie? Bo PL może nic nie mieć.
Iwan.
Ej, dobra, widzowie. Jak na 10 osób...
Zostaw, zostaw, para, zostaw.
Nie, dobra, że może przesadzone trochę.
Na 10 osób jest Big KL, a na 6 jest zwykły KL.
Nie, zostawiajcie sobie łapeczki, bo na powiedzmy 10 łapek rzucam łaskawieńca na spawn. Dobra, przerzucimy w OBS-ie to jeszcze na szybko. Nie wiem, jak zrobić ten pasek na dole ogarnąć. A weź Oliś pomóż. Masz streamka, Oli, masz streama.
Czym?
Bo patrz, na live'ie u mnie jest takie coś.
A za rok zaufaj.
Może być jednokratkowe, jak zrobiłeś, może być.
A za rok zaufaj.
Ma być po prostu takie coś.
Oli. Tu jest czarny pasek na
No,
Ale zaufaj
live'ie.
co?
mi. Będzie lepiej wyglądać, zaufaj mi, a za rok. Sorry, że ci niszczę, ale wiesz.
Patrz, tutaj mam takie czarne. Jak ja mam to zapełnić? Bo próbowałem ten.
No to zupełnie weź tego.
Nieważne, już ogarnąłem.
No właśnie, widzisz?
Głupie byłem po prostu, dobra. Kto chce brać udział w konkursie?
Czat w Minecrafcie, czat w Minecrafcie, czat w Minecrafcie.
Jeden cały jedno Deadpool wbił, siemka.
O, weź zobacz.
KL, 6 osób, KL.
Ej, Deadpool, od kogo jesteś? Deadpool, od kogo jesteś? Wiesz, napisz od kogo jesteś z live'ika.
Aliś, zostaw mi GM, to ja będę
Chyba ode mnie, chyba
Może
zasady robił.
albo od ciebie, albo ode mnie.
od ciebie, ode mnie zaraz jeszcze Szlomix wbije. Obstałem, że
Dobra.
No to ode mnie, ode mnie.
Ja obstałem, że Szlomix wbije ze Szlomix.pl.
Cicho, patrzcie live'a i patrzcie Minecraft, patrzcie Minecraft.
Czekam, czekam z Kajalem, czekam.
Spoko, ale patrzcie Minecraft.
Spokojnie.
Patrzcie Minecraft chat i napiszcie. Czy chcecie brać udział, czy nie.
Deadpool. Kod jest VIP.
Jest.
Kod.
Tepnij to, bo ja nie mam.
No ja zaraz spam. Na ten.
Dobra, ale ktoś chce brać udział w tym? O, kolejna osoba, 7.
Likesar. Ej, kurde, dobra. Panowie, nadzieję na... Dobra, czekaj, zaraz sprawdzimy na ile. Na 5 like, na 5 like widzowie, na 5 like losowanko robię. Na łaskawieńca już dodaję, czekaj.
Dobra. Oliś, halo.
No jestem, jestem.
Weź. Nie wiem, wy nie chcecie serio brać udziału w konkursie o koronę anarchii?
Nie, ja zostawię widzom.
Ja? Chcę.
Ale nie no, jak wygrasz, to i możesz rozdać.
Chill.
Dobra. Kiedy Kajar? Już nie.
No teraz już, no, no jest 7 osób, dawaj Kajala.
<laughs>
Na 10 jest Big Kajal.
Jednak nie rzucam na spawn łaskawieńca.
Dobra, para, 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 para. Para, chcesz tego Kajara zrobić? Chyba go nie ma.
Para Kajala robisz.
Czekamy chwilę. Dobra, Szlomix, weź
Daj wszystkim.
Dobra.
wbijaj Szlomix. Ja może odwiedzę szkołkę waszą. Spoko, ale nie podawaj adresu.
No spoko, ale nie czekamy na tego, bo jak Wszechmogący byłby za dwu, to najprawdopodobniej byście nawet na niego nie czekali, więc zróbcie po prostu tego Kajala.
Kurde, ej, likes are, likes.
Ja wam się Wszechmogący.
Czekaj, likes are.
To chcę TPK.
Kod SVIP.
Dobra.
A uwaga, to będzie bitwa. Ej, Oliś, dodać tu region?
Siema, Kasti o nazwie Wicio.
A, dodaj region, dodaj
O.
Co jest? Ile typa wbija przez te live'y?
region, dodaj region.
Nice.
8 osób, witam.
Ej, na 10 osób jest Big KL, na 10 osób jest Big KL, a teraz jest zwykły.
Na 10 osób jest KL, Big KL. Na 10 osób Big KL.
Ale teraz dajcie zwykłego, bo miał być na 5, a jest 8 już.
Dawaj moda.
Kod SVIP, widzowie.
Opóź... Para, no nie opóźniajcie.
A Zerox, uwierz mi, a Zerox, zaufaj mi, ja
Moda.
Ej, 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 ej.
Moda to jest tego.
będzie trzy razy lepszy
Odpowiedzialne.
Szlomix, Szlomix, jesteś na
KL.
Ale miał być teraz, no.
serwerku?
Ale poczekaj.
Rozumiesz, para, że miał być teraz.
Już, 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 czekaj.
Szlomix.
Masz to. Tylko nie zepsuj niczego.
Ja, spokojnie. Ja biorę tabliczki, więc chwilkę poczekajcie.
Proszę, Wicio, ale nie zepsuj niczego. Co to?
Spokojnie, Wszechmogący.
Oj, dobra, Oliś, MSG, Oli Pro, zobacz, co będę im patrz.
Kurde.
Spokojnie. Kto bierze udział, tutaj będzie
Ja.
Ty, ale ty wiesz, że mam live'a na TikToku, nie?
Wszechmogący, tak? Weź, przestań shiftować.
<laughs>
Ja na YouTubie mam, na YouTubie mam.
O, sorry, sorry, sorry.
Dobra, ale oni...
Wszechmogący. Ej, daj mi tego, daj mi tego GMA.
Ja mam.
Kim to jest?
Dajcie mi tego GMA, para.
Nie dawaj GMA, ej.
Ale ja buduję coś, para, daj mi tego GMA.
Nie wiem, kim jest.
Kurde, czekaj, bo... A bo IP w sumie to ja mam. Dobra, nieważne, IP mam. Ej, ale mam opóźnienie takie na streamie.
Ej, 9 osób, jest 9 osób, jedna osoba i to czekaj.
Ale ja nie chcę, nie.
Para, daj mi tego GMA. Para, daj mi tego GMA.
Masz to.
A no tak, sorry.
Ja mam takie opóźnienie
Znaczy, kolega.
Różdżka
na live'ie.
Kolega.
iluzjonisty jest taka iluzjonisty, ona działa chyba tak jakby, o, wchodzę
Kolega.
Ej, resecik.
klona, ale taki średniego klona, coś się zbugowało. Dobra, Wicio, wbijaj, wbijaj, Wicio.
Para, ty.
Pomega.
Jedna osoba i DKL.
Ej, Oli, ej, dobra, Oli,
A ja nikt nie chce, serio? O korony anarchii nikt nie chce?
Ja muszę się zdopować, ja mam spam.
ej, Oli, zobacz.
Czemu nie ma gammy? Trzeba tego.
Fulbrighta, bracia.